Mam dziś ochotę na sernik królewski, ponieważ jutro przyjeżdżają moi kochani goście, dzieci, wnuki. Więc tu już zaczęłam, mam produkty, proszę sobie popatrzeć. To są jajeczka niekupione, moje własne, z własnego gospodarstwa rolnego. Widzicie, to są bardzo duże jajka. Mm, widać, ojej, ciężko wyjąć. Bardzo duże jajeczka, no w porównaniu z takim malutkim, to malutkie, te malutkie to są od młodych kurek. Yy, tu już mam białka. Robot mi wysiadł przy okazji, wczoraj kupiłam. <laughs> Znowu starczy na dziesięć lat, mam nadzieję. Yy, różne produkty potrzebne do yy, tego serniczka. Twarożek, kiedyś miałam swój od krówki, no trudno, kakałko i takie tu różne przyprawy. Oczywiście chciałabym Wam jeszcze coś pokazać. Mam suszoną, suszę miętę, to tak przy okazji. Tu jest ta lubczyk, proszę. Rumianek, cudowny rumianek, chociaż nie ma tych białych listków, ale no trudno, taki już jest. Coś Wam ciekawego opowiem. Tu jest chleb. Dopiero jest jeszcze gorący. Wiecie, kto to piecze? Na pewno nie ja, muszę się pochwalić, jestem z tego dumna. To upiecze zawsze mój, piecze, mój, mój mąż. Przepraszam, że trochę wcinę. Robię tu jakieś takie swoje błędy. Oczywiście kwiaty dostałam, cudowne irysy. Dziękuję. <laughs> I pozdrawiam Was serdecznie. Reszta będzie na blogu oczywiście, o tym serniczku.